Hej, hej, witam was kochani, lecimy z samego rana, ponieważ gdyż dzisiaj Playa Games postanowiła być miła i uprzejma i postanowiła spieprzyć komuś, znowu komuś, również i mi życie. <laughs> Będzie wgrywać nowy Bughend na W47, więc spieszę się nagrywać odcinek, póki jeszcze serwer działa, <laughs> bo później może już nie działać, więc tutaj jak najwięcej rzeczy chcę zrobić przed tym, jak serwer padnie.
Jak pech to
<laughs> Mam nadzieję, że zostaną mi tylko ataki do zrobienia, zanim serwer padnie i najwyżej będę stratny tam parę ataków.
to pech.
Bo nie wiadomo, czy wstanie, czy padnie, czy będzie działał, czy dobrze będzie działał, co będzie w ogóle działało. Nie wiadomo. Moi kochani, nie wiadomo. Pobij bohatera w podziemiach 3 razy, chodźmy. W ogóle się przebierzmy. Więc śpieszcie się kochać. Serwery tak szybko odchodzą. 6716. No ten znowu w Golda poleciał. No to jest zawodnik, który mi jasno mówi: Macieju, Macieju, może już nie w expa, tylko w Golda leć. No to tak ten zawodnik takie podpowiedzi szalone tutaj tworzy. Szalone podpowiedzi. Dobra, odbieramy 12. Tu poleciał Epic do kibla, ponieważ wiecie, jak sytuacja plecakowa wygląda. Poza tym jeszcze do 66 aury kawał drogi, więc jeszcze se powrzucamy. 3 300, 3 200. O, nawet se nie mogę kupić po tym resecie. Mówiłem, że zrobię reset i zrobiłem, nie?
Czarnoksięstwo.
Czary pierścienie. I miałem jakieś pierścienie, bo widzicie, puste dziury są, ale nie mam epickich pierścieni, więc nie mam co tam wepchać, żeby uzupełnić miejsca w plecaku, nie? Więc sprzedałem kilka itemów znowu dzisiaj. No, takich 2-2,5 miliona, bo już się nie mieszczę, nie? Bo już się nie mieszczę. I trochę smutno, bo ta wiedźma nie rozpieszcza, nie rozpieszcza. Przyjęliśmy kolejnego zawodnika, Kaiser Soze. Jest tutaj. Ciekawe, czy inspiracją do niku był film z pewnym aktorem amerykańskim, którego lubiłem oglądać do momentu któregoś sezonu House of Cardsa, w którym zobaczyłem zniesmaczone sceny i później wyszło na to, że ten chłop również chyba w życiu prywatnym się zachowywał w różne sposoby. No dużo ma oskarżeń ostatnio, dużo, dużo, dużo. Wiecie, o kim mówię, nie będę tutaj nazwiskami sypał, więc to jednym z filmów właśnie on był tym tajemnym Kaiserem Soze, który udawał kulawego tam niemotę, nie? Kulawego niemotę. Dobra. Ciekawe, czy to jest natchnienie do niku.
No dobra, co nam zostało tutaj? Poczta. Dużo nie nawygrywaliśmy w petach jak na razie. Jak widzicie, nic nie zapisałem. No, zapisałem coś, dobra. Jest jeden win. Jest jeden win. Dumny jeden win na światło, uczciwe. Uczciwe, że tak powiem. U Maga nie jest wcale lepiej. U Maga nie jest wcale dzisiaj lepiej, więc nie ma co się podniecać. Natomiast wczoraj obroniliśmy się przed Madziarami. Zakolak nawet kogoś zabił. O, i nawet Unika strzelił. O Jezu, patrzcie jak Zakolak, dzielny Zakolak dwóch zabił. Dzielny Zakolak dwóch zabił, dlatego wygraliśmy. Wayfir też zabił ze czterech. <laughs> Dawid tam też zakosił z jednego ze dwóch. Zuki, no i Zuki zaczął Hulka i Taper Hulka dokończył. Bohaterem Wayfir szkoda, chociaż Wayfir dużo zabił. No, nad ranem się nie obroniliśmy, więc raz się bronimy, raz nie. Natomiast dla mnie to jest fajne, bo jak się nie obronimy, to zabierają nam 20, czy tam ileś, a jak się obronimy, to 180 w kieszeni. <laughs> I oni nie dostają expa, więc z czego się smucić? Nie ma czego. Jedno tu, trzy dla Ponika. A czekajcie, koło najpierw. Przecież jeszcze z koła mogę dostać jedzenie. Chodźmy. No widzicie, truskawka, jeżynka, 15 milionów. Widzicie, widzicie i znowu 15 milionów, i truskawka, i śliwka, i trzy grzybki. I 9 milionów, i 15 milionów, i kryształ, i exp. Dobre koło. 15 milionów. Bardzo dobre koło dzisiaj. Mało gówno kamienia, gówno drewna, gówno dusz. Dużo fajnych rzeczy. Dobre koło. Dobre dzisiaj koło. Dobre. Trzeba to powiedzieć uczciwie. Dzisiaj RNG siadło w kole. RNG w kole siadło. No i przegrajmy kolejną walkę, bo to raczej nie będzie zwycięstwo z naszym klockiem, którego nie karmimy od kilku dni, bo nie mamy czym, a jak już mamy czym, to idzie do krapiera. Zobaczmy, może klocek chociaż osłabi tego Heraldona jakoś wybitnie. No nawet nieźle mu to wyszło. Jakby Tyrek tak za dużo depsa nie dostał i go zabił szybko. No zabij go, dobrze. To nie jest... To są szanse. Kwestia tego tylko, kto będzie blokował, a kto będzie unikował. No i jeszcze te krytyki, dobra. Już wyjaśnione, kto wygra, moi drodzy. Już jest wyjaśnione. Chociaż, jest. Easy. Easy Tyrosław. Ponik ma cytrynkę na jutro. Easy Tyrosław. Wygraliśmy ziemią. Ziemią wygraliśmy na światło, naszą toporną ziemią. Gdzie takimi żywiołami jak ogień czy woda, gdzie bym oczekiwał zwycięstwa, to żeśmy wtopili, czy mrok, nie? <laughs> Ziemią żeśmy wygrali. No to ciekawe te place'y są ciekawe, moi drodzy. Ciekawe te place'y są ciekawe. Dobra, wszystko nakarmione. Co tam mówią nam, że mamy spuścić komuś łomot? Jeszcze dużo tego łomotu. No i musimy wrócić do gabinetu magii, moi drodzy. Chcemy czy nie chcemy, tą potę kupić musimy, nie? Tą potę kupić musimy i ona tu se musi leżeć. Bo za 21 godzin, jak ta się skończy, to wyjedziemy te dwie, tak?
Nie ma wyjścia, tak? Nie będzie wyjścia. A na razie one zapychają plecak. Plecak na razie mi nie jest potrzebny, bo i tak nie kopiemy gemów, bo budujemy jeszcze kopalnię. Nie mamy 25, więc nie możemy kopać i ulepszać. Więc nie muszę mieć w tej chwili już totalnie żadnego slota, bo już kręciliśmy kołem, więc zostały nam tylko ataki. Na ataki nie trzeba slotów. Więc jest jak jest. 707 milionów versus 575 u maga. No u maga trochę biednie. Zakręć kołem fortuny 5 razy. No mogę zakręcić nawet i 10. Jakbyś chciała, droga gro, abyś pieniądze sypała. Dobrze, dobrze. Musimy tego złodzieja gonić. Dobrze, dobrze. Goń złodzieja. Trzy grzybki, trzy grzybki, jeszcze na koniec 6 grzybków. Dobrze, goń złodzieja, ale to ciągle 70 milionów w plecy. To ciągle 70 milionów w plecy. Do kibla też poszedł Epic, bo znowu też zapchany plecak. No nic, może tutaj jakieś złoto? To jest ciągle 70 milionów w plecy do złodzieja druida.
Pech to pech.
Ciągle.
Może następnym
To dużo i mało, to dużo i dużo, moi drodzy.
się uda.
To jest bardzo dużo.
Brawo.
To jest bardzo dużo. 70 milionów już tak na krótkim czasie, paru dni.
Następnym razem się uda. Może następnym razem się
Ale on z tego wehikułu ciągnie tego złota jak powalony.
Może następnym.
O, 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 będzie piąta, będzie piąta. Szkoda.
Brawo.
Dobra, ale przynajmniej są 4, jest ok. Zbrojownia nic do kupienia. No tutaj jest ta pota też do kupienia i najprawdopodobniej za 2 dni będziemy roszady robić, nie? Czyli te zejdą, to wejdzie duża wytrzymałość i mała inta, nie? <laughs> Ale żeby to się wydarzyło, to już musimy wszystko pokończyć, żeby my mogli dopchać tak samo plecak jak u druida. 8512 400 jest w porządku. Jest w porządku. Siedmiogłowa hydra. O, to nawet zobaczymy, co zrobimy, bo z siedmiogłową powinniśmy sobie w tej gildii poradzić. To nawet zobaczymy, co tam Jadun Macieja potrafi. 25, 33, grube lanie, powiem wam. I jeszcze 20 dosypał. No, grube lanie naszego Jaduna. I jeszcze 25. No, grubo nasz Jadun leje. Jestem zadowolony z niego. Szkoda, że to nie były krytyki tam po 55-60 milionów później, ale jestem zadowolony. 300. Czas na darmowe ataczki, bo bez tego, o Jezu, jak mnie zorał. Jak mnie zorał ten berserk. Kurzył się za to tutaj Michaelarz wymajkelowany. No dobra. Poczta, poczta, poczta. Tutaj też jedna dzielna wygrana. Tym razem ogniem, tym razem ogniem. Światło da światło przegrało, ale ogień wjechał. Dumnie, dumnie tutaj Rokitek. Nawet, kurde, tu Jęzogniks nawet wjechał już w jednoroga, to grubo. Jak go skasował? On go w ogóle prawie zabił, okej. No, jakby Rozpir to przegrał, byłoby mi smutno, byłoby mi smutno.
No i dobra. Czyli to idzie w Kulkona, to idzie w Punika, to idzie w Krapiera, to idzie w Ognika, a to idzie w Złotkę. Tutaj żarłacz zrobił haps, ale na razie tyle żarłacza. Moi drodzy, wyjaśniła się też zagadka tego pół miliona expa w kierunku druida. Jeden z inteligentniejszych widzów, ja się cieszę, że mam tych widzów jeszcze na takim poziomie, że to nie są takie ameby z grzybem zamiast mózgu. Cieszę się, że mam takich widzów, którzy mają mózg i umieją z niego korzystać i często podpowiadają mądre rzeczy. I o, jak Tyrek pociachał, no to jestem dumny z Tyrka. Często podpowiadają mądre rzeczy i wyjaśniła się zagadka 500 milionów expa dla druida. I w sumie ma to sens. W sumie ma to sens. Może to nie będzie aż 500, ale w sumie ma to sens. I zaraz wam tą zagadkę wyjaśnię, tylko skończymy tutaj. Dobra, zostało tylko łomoty, więc możemy sobie tą potionę już kupić, nie? Niech ona sobie tutaj leży i ona za 2 dni wjedzie na salony. Odwrotnie będzie. <laughs> Będzie teraz duża wytrzymałość, a mała inta. Dobra, 646 milionów. Wyjaśniła się, moi drodzy, wyjaśniła się zagadka, ponieważ mag ma kalendarz po druidzie, nie? Czyli ten kalendarz miał druid, zanim wszedł w ten kalendarz, nie? Zanim druid wszedł w ten kalendarz, te 3 dni, to miał ten kalendarz, bo mag ma kalendarz po druidzie. Zawsze jest tak to ustawione. I to jest ta zagadka, 17 i 19 dzień, 2 książki z expem i 3 książki z expem. I jak mag tu dofrunie, to odfrunie. <laughs> To odfrunie. No to będzie dużo expa, to będzie dużo expa. Może nie pół miliona, ale chyba 150 i 300. Nie wiem, czy 100 i 300 z tych paczek jest. Dużo tych paczek jest. Tu będzie kilkaset milionów expa, więc wyjaśniła się, moi kochani, zagadka expa. Wyjaśniła się zagadka expa u druida. No i mag to wyrówna. Jutro u druida planujemy 424 level. No u maga 423 to raczej gdzieś tutaj, jak te expy mu dobiją się. No nic, żegnam was, moi drodzy. Najprawdopodobniej to ostatni odcinek z W47 na starym backhandzie, a od następnego odcinka oba serwery będą wspaniałe. <laughs> Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!